Czuwaj, witam Was w następnym odcinku Origami po harcersku. Dzisiaj zrobimy ludziki z papieru. Na początku zrobię chłopca, a później dziewczynkę. Zapraszam do oglądania. Bierzemy żółtą kartkę i czarną. Będziemy ją przyklejać o tak. Nie musi być koniecznie to czarna kartka. Może być inna. Zależy od koloru włosów, który wybierzecie. I teraz wycinamy. Powstaje nam taka dwustronna ko- kolorowa kartka. Jeszcze bierzemy na przykład pomarańczową kartkę i na przykład taki trójkąt wycięty z połowy tej kartki. Tylko że niebieski. To niebieskie będą spodnie. Czerwona będzie pomarańczowa koszulka. Możecie dobrać własne kolory. Trójkąt przyklejamy. O, na dół. Jest takie coś. To będą spodnie i koszulka. Zacznijmy najpierw od głowy. Gdy mamy takie coś, składamy to na pół. To jest znacznik. Do tego znacznika będziemy składać tę linię. Obracamy na drugą stronę i zaginamy tak.
Już to zrobiliśmy. Odginamy trochę o tu, do tyłu. I jeszcze raz. Jest takie coś. Obracamy teraz znowu na drugą stronę. Teraz będziemy to zaginać. O tak. Żeby powstała nam twarz. Teraz będziemy sobie wymierzać, jakiej wysokości chcemy włosy. O takiej, niższe. Wezmę, zrobię o takiej wysokości. Ten mały dzyndzelek tu, który wystawał, zaginamy, żeby go nie było widać i żeby nam nie przeszkadzał. I teraz będziemy to zaginać o tak do środka tu. O tak. Pokażę Wam jeszcze lepiej to jeszcze raz. Mamy takie coś i zaginamy to do środka. Ten dzyndzelek, który nam jest niepotrzebny, po tym zagięciu zginamy tam do środka i nie widać. Następnie przygniatamy i nasza głowa jest gotowa. Teraz zajmiemy się rękoma. Mogą być gołe, mogą być w jakiejś koszulce. Z długim rękawem oczywiście koszulka wtedy. I takiego samego koloru albo innego jak to. Czyli bym musiał zrobić pomarańczowy wtedy kolor. Zginamy. O tak, jak na początku. Tym razem odginamy. I zginamy w drugą stronę. Teraz już mamy to zrobione. Zginamy o tak.
I tak. Z powrotem. I tu mamy taki dzyndzelek i go przygniatamy na jedną z dwóch stron. A tutaj na przeciwną stronę. Powstaje nam takie coś. Teraz, gdy już mamy to zrobione, można, z-, trzeba zgiąć tak, o tu. I trzeba zgiąć tak, o tu. Powstaje nam takie coś. Można to włożyć do środka, o to, ale ja nie będę tego robił. I nasze ręce są gotowe. Teraz zajmiemy się koszulką i spodniami. Czyli na początku będziemy zginać na pół, na ukos. Do tej połówki, do tego znacznika znowu będziemy zginać te dwie linie. Znana procedura. I teraz będziemy o tak zaginać i tu zostawiać mm, mało miejsca. I zaginamy o tak. Odwracamy na drugą stronę. Teraz, gdy mamy takie coś, bierzemy nożyczki i obcinamy. Odwracamy znowu na drugą stronę i dopasowujemy tak, żeby było z drugiej strony tak się prezentowało. Żeby się nie odchylało, można podkleić klejem. Dobra, jak mamy to zrobione, teraz jak już tu jest taki punkt, to od tego punktu prosto zginamy. Żeby wiedzieć, czy jest prosto, to musi być ta linia musi być równoległa do tej linii tutaj, o. I wtedy będzie prosto. I robimy tak samo z drugiej strony. Żeby powstało nam o takie coś. Jest takie coś. Teraz zakładamy. Bierzemy się za składanie. Głowę bierzemy. Jest tu. I teraz ręce. Będziemy podklejać od drugiej strony.
I obracamy. Nasz człowieczek na wakacjach jest gotowy. Na wakacjach, ponieważ ma krótki rękawek. Teraz wystarczy dorysować detale, czyli uśmieszek, buźkę, na przykład jakieś logo na koszulce i na przykład y, sznurki w spodniach, buty i gotowe. Tu mogą być znaki z różnych gier zespołowych albo po prostu takie zwykłe znaczki, które możecie rysować na co dzień, na przykład list, domek, liścik. Możecie zrobić też pacynki, przykleić do nich kijek i już macie gotową pacynkę. Bierzemy patyczek, bierzemy kawałek taśmy, mamy już i kleimy patyczek do tego, obcinamy nadmiar taśmy. I nasza pacynka jest gotowa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby wiedzieć o następnych filmach. A ja się już z Wami żegnam. Cześć!